Jest na świecie wielu wspaniałych ludzi, takich, którzy bardzo dużo w życiu osiągnęli. Są oni lubiani, słuchani przez tłumy i podziwiani. Jedną z takich osób był też Jan Chrzciciel, o którym dzisiaj zapewne przeczytaliście już we fragmencie Ewangelii. Tłumy zbierały się, aby go słuchać. Wiele osób przychodziło, chciało się z nim spotykać, zobaczyć go. Jan wiedział jednak, że to nie on jest najważniejszy. Wiedział, jaka jest jego rola. Wiedział, że on ma przygotować ludzi na przyjście Pana Jezusa. Taka była jego misja. I możemy się z tego dzisiejszego fragmentu od Jana dużo nauczyć. A możemy się nauczyć takiej jednej najcenniejszej rzeczy, takiej cechy, która nazywa się pokorą. Gdy kapłani w tym fragmencie Ewangelii i Lewici pytają Jana, czy ty jesteś Mesjaszem? Jan zaprzecza, odpowiada: nie, ja nim nie jestem. Pytają go ponownie, może jesteś Eliaszem? Nie. Prorokiem? Nie, też nie. Jan odpowiada nie. Jan doskonale wie, jaka jest jego rola w tej historii. Nie próbuje być kimś, kim nie jest. Nie chce być również kimś bardzo ważnym, kimś ważniejszym niż jest w rzeczywistości. To dla nas bardzo cenna lekcja, właśnie cenna lekcja pokory. I podobnie jak Jan, my także, każdy z nas może w swoim życiu pełnić jakąś ważną rolę, pomagając innym i będąc tak naprawdę dobrym przykładem. I Jan nam doskonale pokazuje, że nie trzeba być sławnym czy jakimś wyjątkowym, aby robić wielkie rzeczy. Ważne jest to, jak żyjemy na co dzień i jak traktujemy innych ludzi, z którymi mamy okazję się każdego dnia spotkać. Pamiętajmy, że nasza misja jako chrześcijan jest bardzo podobna do tej misji, którą wykonywał Jan. My też w naszym życiu mamy poprzez takie zwykłe, codzienne nasze życie pokazywać innym Jezusa Chrystusa. Poprzez to, co robimy każdego dnia, jak się zachowujemy w takich codziennych sytuacjach. Na przykład, gdy pomagasz koleżance lub koledze w szkole, jesteś miły dla rodzeństwa, czy nawet taka prosta rzecz jak uśmiech. Gdy uśmiechamy się do ludzi, których spotykamy po prostu na ulicy, w szkole czy w domu, to wszystko są dobre uczynki.
I gdy bierzemy udział na przykład w niedzielnej mszy świętej, czy też modlimy się w drodze do szkoły, albo robimy znak krzyża, gdy mijamy kościół, przechodząc chodnikiem, pokazujemy innym, że Jezus jest dla nas najważniejszy, tak jak Jan. I że to nie my jesteśmy najważniejsi, tylko On. Te małe znaki, uczynki mogą być dla kogoś wielkim znakiem, który pokaże mu Pana Jezusa. Może to być dla tej osoby, która nas zobaczy w tej sytuacji, w ogóle powód do zmiany swojego życia. Może ktoś wtedy zapyta cię o Jezusa i w Niego uwierzy.